Witam na kanale Dream Dice. Ja jestem Karol i zapraszam Cię do mojego planszówkowego świata. Dziś na kanale powrócimy nieco do przeszłości, ponieważ będę Wam opowiadał o grze, a raczej dokładnie mówiąc o dodatku do tej gry, która już się pojawiła na kanale, czyli jak w tytule możecie zauważyć i na miniaturce, będziemy mówili o podwodnych miastach. A dokładnie to o dodatku, o drugim oficjalnym dodatku, który już został tutaj wydany w Polsce przez wydawnictwo Portal Games i jest to dodatek o nazwie Era Informacji. Generalnie jak mnie znacie albo nie znacie, to nie jestem jakimś wielkim fanem w ogóle dodatków do gier. Uważam, że gry powinny być tak produkowane, tak konstruowane, tak wymyślane, aby jednak tych dodatków nie trzeba było gdzieś tam co jakiś czas dokładać. Ale jednak, jak wiemy, są dwie szkoły robienia tych dodatków. Jedna szkoła to jest taka, że zróbmy fajną grę, ale potnijmy ją na mniejsze elementy i wtedy dopiero wydawajmy to jako dodatki, żeby ludzie, potencjalni gracze, klienci mogli oczywiście zasilić jeszcze bardziej nasze portfele jako wydawnictwa oczywiście, wtedy będziemy mieli większą sprzedaż, większy zbyt, bo zrobimy dużo małych, ciekawych dodatków i wtedy każdy będzie chciał mieć tak zwany all-in, czyli wszystko co wyszło i wtedy oczywiście się wzbogacimy. Druga szkoła to jest ta szkoła, którą uważam za bardzo fair, bardzo w porządku i to jest super, kiedy gra jest naprawdę dobra, siądzie na całym świecie, wszystkim się podoba, to gracze z czasem już po prostu są tak mocno ograni i tak mocno wymasterowali dany tytuł, że chętnie wtedy zobaczyliby coś nowego, jakąś nową mechanikę, jakąś nową postać, jakąś nową planszetkę i tak dalej, i tak dalej. I wtedy właśnie jest sens moim zdaniem wprowadzania nowych dodatków. To taka oczywiście tutaj moja dygresja co do wprowadzania dodatków, że lubię jednak gry, które są już dosyć mocno zakorzenione właśnie w rynku i za jakiś czas wychodzi jakiś mały albo większy dodatek do tej gry, aby ponownie ją tak jakby rozbudzić, aby ponownie oczywiście wskazać, że to jest bardzo fajny tytuł, warto w niego grać pomimo x lat, które już ma powiedzmy gdzieś tam na karku i taki dodatek faktycznie potrafi odświeżyć dany tytuł. No i okej, przy tym przydługawym wstępie, który tutaj mogliście usłyszeć, właśnie będę mówił o dodatku, o erze innowacji do podwodnych miast. Sama gra Podwodne Miasta, jak możecie wiedzieć, oglądając mój kanał, że jest to moja jedna z bardziej ulubionych gier i na pewno jeżeli chodzi o gry euro, to na pewno w mojej, powiedzmy tutaj ocenie, ona znalazłaby się na bardzo, bardzo wysokim miejscu, gdybym robił gdzieś tam taką klasyfikację top gier euro, czy nawet top gier portalowych.
Generalnie Vladimir Suchy to jest autor, którego bardzo lubię, bardzo cenię za jego tytuły. Shipyard, Woodcraft, mamy Pragę, co tam jeszcze był, Pulsar, tak? No mamy dużo bardzo fajnych tytułów, które uważam, że faktycznie Władimirowi wyszły i między innymi oczywiście są te Podwodne Miasta. Jest to drugi oficjalny dodatek, który wyszedł do tej gry i warto wspomnieć, że pierwszy dodawał nam różnego rodzaju tam planszetki takie ulepszone, jakąś tam mechanikę muzeum, gdzie można było sobie tam wcześniej jeszcze wybrać jakieś dodatkowe surowce i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście karty, a ten dodatek dodaje nam coś, czego nie było wcześniej. Dodaje nam kolejny surowiec. I to jest taki nie byle jaki surowiec, bo to są dyski danych. Dyski danych, dzięki którym będziemy mogli robić bardzo ciekawe akcje, które pozwolą nam robić kombosy. Zaraz powiem Wam jak. Które pozwolą nam zamieniać surowce między sobą i to jest bardzo fajne, bardzo użyteczna funkcja, dzięki której będziemy mogli faktycznie surowce, które nam gdzieś zalegają na ręce, zalegają w naszej puli, będziemy mogli sobie właśnie zamieniać na coś, co bardzo potrzebujemy. Dodatkowo mamy miasta, tak? Będziemy tutaj budować miasta, takie niebieskie kopuły. To będą też takie bazy informatyczne, gdzie będziemy mogli później punktować w czasie właśnie R. Też w bardzo ciekawy sposób będzie można zdobywać coraz więcej punktów. Będziemy mieli bazy właśnie tych danych, również będziemy produkować tamte dyski, czyli będziemy mieli takie fabryki, za którymi też będziemy mogli zarządzać i budować. No i oczywiście dodatkowe karty, dodatkowe jakieś żetony, znaczniki, co warto wspomnieć, będą również poprawione, może nie poprawione, ale tutaj nie wiem, czy to wydawnictwo, czy autor stwierdził, że rozsypujące się pastylki kolorowe, które imitowały nasze różnego rodzaju fabryki, budynki, teraz mamy już takie grube, wysokie i to będą właśnie te budynki ulepszone, dzięki czemu już prawdopodobnie nasza planszetka będzie trzymana w rycach, bo już ona będzie wyżłobiona, bo z dodatku wcześniejszego, plus teraz te pastylki podwójnie sklejane, które już będą miały też no, taką siłę, tak, taką moc sprawczą, że nie będą się rozsypywały nam po planszy, po stole. Mi aczkolwiek się to wcześniej nie zdarzało jakoś, ale zdaję sobie sprawę, że osoby, które mają duże dłonie albo mniej, powiedzmy gdzieś tam zgrabne te dłonie, to mogą podczas swoich partii faktycznie te budynki gdzieś tam przesuwać, rozsypywać i to może być frustrujące. Tu już tego nie będzie, bo takie budynki zostaną zastąpione właśnie tymi żetonami.
No i teraz powiedzmy o tych dyskach danych. Dysk danych to jest bardzo ciekawa rzecz. Ten surowiec jest naprawdę bardzo ciekawy. Możemy go używać w połówce, czyli tak jakbyśmy mieli ten dysk pocięty, albo w całości, w zależności jaką używamy akcję. Główną jego rolą, myślę taką, jakby to powiedzieć, no najbardziej dominującą, tak, taką dosyć, dosyć mocną, którą można użyć, to jest właśnie używanie ich jako zagrywanie dodatkowej karty podczas naszej tury. Czyli oprócz tego, że zagrywamy kartę pod kolor najlepiej do danej akcji, która znajduje się na planszy, możemy wydać taki dysk danych w zależności jaki chcemy kolor karty zagrać i wtedy będziemy mogli zagrać jeszcze jedną dodatkową akcję. No, to może być naprawdę bardzo ciekawe podejście z tego względu, że to pozwoli nam oczywiście robić więcej kombosów. Jak wiemy, Podwodne Miasta może to nie jest jakaś super kombogenna gra, gdzie cały czas będziemy robić kombosy jak w jakichś tam karciankach, deck buildingach, czy nie wiem, w Białym Zamku, że będziemy jedno robić, potem drugie, trzecie, czwarte i to się nam wszystko będzie ładnie kombiło. Ale faktycznie gra daje nam taką możliwość, żeby takie kombosiki robić. Teraz, kiedy mamy te dyski twarde, to tych kombosów może być automatycznie więcej. Więc logiczne jest to, że jeżeli możemy coś zrobić więcej, możemy zdobyć punktów więcej, zrobić więcej akcji, to również będziemy musieli nieco więcej pomyśleć. Czyli użycie ery informacji do podstawki powinno, również i w Waszym przypadku, w naszym to akurat się sprawdziło, powinno Wam tę rozgrywkę wydłużyć, ponieważ gra będzie trwała nieco dłużej, no bo musimy się więcej zastanowić, mamy więcej możliwości, więcej opcji, więc i więcej musimy troszkę nad tym pomyśleć, pomóżdżyć. Mi to osobiście nie przeszkadza, ponieważ nasze partie i tak nie trwały jakoś mega krótko, one przeważnie zamykały się w 2, 2,5 godziny. Teraz takim dodatkiem zamykają się od 2 godzin do 3 godzin, w zależności oczywiście od liczby graczy, ale to nie jest jakoś tam bardziej, bardzo odczuwalne, bo no, też może to nie będzie obiektywne, bo my akurat wszyscy w naszej grupie lubimy Podwodne Miasta, więc my możemy grać nawet i 4 godziny i nie będziemy odczuwać zmęczenia. Aczkolwiek trzeba przyznać, że faktycznie już ten poziom jest faktycznie gdzieś ten tabeleczka wyżej, żeby tutaj pokombinować, pomyśleć. Wspomniałem o niebieskich budynkach. Mamy niebieskie budynki, które teraz jako te kapsuły będziemy sobie również umieszczać na naszej planszetce i one będą punktowały w nieco inny sposób. One dodatkowo podczas tej fazy produkcji, czyli mamy na to 3 tak naprawdę ery, będziemy punktować, taki mnożnik będzie przelicznik, ilość tych właśnie niebieskich budynków naszych pomnożona przez tak jakby rodzaje budynków, które mamy już na planszy wybudowane wokół naszych kapsuł, wokół naszych miast. Czyli jeżeli mamy na przykład solarnię, mamy algi, mamy wybudowane te Białe, zapomniałem, jak one się nazywają. Kiedy mamy to już wszystko wybudowane, to taki mnożnik pozwoli nam właśnie użyć tych budynków jako współczynnik do tego przemnożenia. Im więcej mamy kompletów tych budynków wokół naszych miast, no to wtedy oczywiście będziemy tutaj punktowali jeszcze, jeszcze więcej i to jest naprawdę bardzo fajne, ponieważ można iść w taką strategię, gdzie te budynki będziemy sobie rozbudowywać, dobudowywać te właśnie faktorie tylko po to, żeby później zapunktować. Ja na przykład miałem taką partię, że poszedłem tylko w niebieskie miasta i faktycznie udało mi się zdobyć tam ekstra bodajże 15 czy 16 punktów. To było dosyć fajne, bo to był taki przelicznik równoważny z tym, co można zdobyć z takich kart specjalnych na koniec gry, które punktują, a tutaj udało się to zrobić właśnie za budynki. Jeżeli jesteśmy już przy kartach, no to warto wspomnieć, że mamy tam 43 dodatkowe karty, które możemy sobie wtasować do R. No i to są fajne karty. Ja je przejrzałem, powiem Wam, że to są naprawdę ciekawe karty, dużo się na tych kartach dzieje. Niektóre można nawet uważać, że są dosyć, dosyć, dosyć silne względem innych kart, ale to dobrze, bo dzięki temu nasza rozgrywka również zmienia tutaj nasze pole, musimy nieco inaczej kombinować. Mamy również nowego pomocnika na początku gry, który będzie nam produkował dyski, więc też warto, no będziemy go mieli jako taką pomoc, no bo te dyski gdzieś też musimy produkować. Będziemy również produkować sobie właśnie tą bazę danych również wokół miast, żebyśmy te dyski też produkowali, żeby się gdzieś tam nie przyblokować, nie przystopować, także to też jest bardzo, bardzo fajna rzecz. Więc ogólnie podsumowując tak już ten mój wywód, jeżeli chodzi o dodatek, mówię, ja nie jestem fanem dodatków, lubię dodatki do gier, które lubię, ale nie lubię, kiedy gdzieś te dodatki są tak na siłę wypuszczane i to jeszcze w bardzo krótkim czasie od premiery danej gry. Widać wtedy, że to jednak jest taki, w cudzysłowie, ja oczywiście nie jestem zwolennikiem słowa skok na kasę, ale tak to czasem może wyglądać. Tu natomiast uważam, że było to przemyślane, że było to wysłuchane również od graczy, którzy gdzieś może zgłaszali właśnie takie swoje postulaty, co jeszcze można byłoby poprawić, co można byłoby zmienić, aby ta nasza ulubiona gra była jeszcze lepsza, jeszcze bardziej fantastyczna. I myślę, że ten dodatek właśnie Era Informacji to robi to bardzo dobrze. Także ja ze swojej strony polecam dla osób, które lubią podwodne miasta, które lubią jeszcze gdzieś wynosić te swoje trudne już gry i tak na jeszcze wyższy level. A dla osób, które grają od czasu do czasu, nie, to nie jest dodatek, który musicie mieć, to nie jest must have, on nie wywraca gry do góry nogami, on ją ulepsza, on ją poprawia, on dodaje jeszcze więcej smaczku, więc jeżeli zagracie kilka, kilkanaście razy i stwierdzicie, fajna jest ta gra Podwodne Miasta, dodałbym sobie tutaj jeszcze czegoś nowego, aby sobie to urozmaicić, jeszcze bardziej trochę pokomplikować, żeby pomyśleć, to jak najbardziej ten dodatek jest dla Was. Jeżeli natomiast gracie od wielkiego dzwonu w Podwodne Miasta, spokojnie Wam ta podstawka wystarczy i nie martwcie się, że coś Was ominęło, że ktoś pisze gdzieś w internetach, że Era informacji to jest must have, to jest rewelacja i tak dalej. Tak, to jest rewelacja dla tych, którzy lubią tą grę, którzy ją masterują i którzy chcą jeszcze mocniej, jeszcze bardziej sobie pomóżdżyć. Dla mnie świetny dodatek. Osobiście polecam, natomiast nie jest to, tak jak wspomniałem, must have. Także z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że taki krótki materiał Wam się podobał. Dajcie lajka oczywiście, piszcie komentarze, czy graliście już w ten dodatek, czy planujecie kupić, bo jest to świeżynka na naszym rynku od Portal Games. Z mojej strony to tyle i do zobaczenia, mam nadzieję, już w nieco krótszym odstępie czasu niż ostatnio, ale musicie sobie czasu bardzo mało, a nie zawsze jestem tutaj i nie mam możliwości jakoś tego powiązania jednego i drugiego, więc te materiały będę wrzucał, kiedy po prostu będę miał czas. Także obserwujcie kanał, bo na pewno materiały się będą pojawiać, może nie tak często, nie jakoś cyklicznie, ale na pewno tego nie porzucam, bo lubię z Wami przebywać, lubię rozmawiać o grach, o tym, co udało mi się zagrać, co wylądowało na stole, co w trawie piszczy, bo jest to, myślę, świetne hobby. Także z mojej strony to tyle i do usłyszenia.